Działa to? Hej, panno Pot, jeżeli znajdziesz to nagranie, nie żałuj mnie za bardzo. Każda podróż się kończy.
Po wymazaniu połowy życia we wszechświecie przez Thanosa, Avengersi starają się zrobić wszystko, co konieczne, aby pokonać szalonego Tytana.
Tlen skończy się jutro rano. Ale wiem, że odpływając będę śnił o tobie. Tylko o tobie.
Oh my God, I can't believe it. Hi, Mom. Oh, I see you. Is it you?
Is that Ben?
Gdy Holly wraca do domu ze świątecznych zakupów, zastaje na schodach nieoczekiwanego gościa, swojego syna Bena, który nie powinien był opuszczać ośrodka odwykowego.
Did you see? He's gained some weight and he's got this sparkle back in his eyes. He's clearly doing better.
We said we weren't going to do this again, remember?
Kochająca matka mimo obaw przyjmuje go z otwartymi ramionami.
If it weren't Christmas, you get a day.
Ma nadzieję, że Ben jest czysty i będzie mogła cieszyć się Bożym Narodzeniem z nim i resztą rodziny.
This time tomorrow, you are back in sober living. Yeah, okay. You do not leave my sight ever. Because for the next twenty-four hours, you are mine, all mine.
Okazuje się jednak, że wizyta Bena może sprowadzić poważne kłopoty.
Got it?
I got it.
Podczas kolejnych dwudziestu czterech godzin, które mogą zmienić na zawsze ich życie, Holly zrobi wszystko, by uratować ukochane dziecko.
I thought you were dead.
I put my family in danger.
Pytanie konkursowe numer jeden. Kto jest autorem muzyki do filmu Powrót Bena?
If I don't deal with this, then it could be worse next time.
Okay. You go in, pay the man, and get right back out.
Lock the door.
<sighs> Just be calm. <sighs> I can't be calm.
dwudziestego siódmego kwietnia zapraszamy do Ślesina na festiwal Tańczące Trzewiczki. To jedno z największych wydarzeń tanecznych w naszym województwie poświęconych dziecięcym i młodzieżowym zespołom. Od dziesięciu lat integruje młodych tancerzy, prezentuje ich bogaty dorobek artystyczny oraz promuje aktywne uczestnictwo w kulturze. Zapraszamy!